Zatem zaczynamy nietypowo, bo ciągle wiszę do góry nogami, oby nam Ellie w czas pomogła. No kolego, to mi zaimponowałeś, dobre wejście, bez dwóch zdań. Czekajcie, czekajcie, bo przecież sobie sam z nimi nie poradzę, no.
O cholera. Do tyłu! Do tyłu! Gdzie teraz? Biegnij, Ellie!
Moim skromnym zdaniem powinniśmy wejść gdzieś na dach. Im wyżej, tym lepiej. Tak to przynajmniej widzę.
Uwaga z tyłu! Bill, chodź!
A, i mamy kolejnych, robi się gorąco. Tak, aby nam się nie nudziło, tak? Więcej was matka nie miała. No ilu was tutaj jeszcze wyskoczy, no? No dej, no naładować ten rewolwer. Magazynek pełny.
Chodźmy, to miejsce nie jest bezpieczne!
Okej, okej, to akurat zauważyłem. Zregeneruję się na szybko.
Ellie, trzymaj się z tyłu! Z tyłu!
Ups, to idzie w moim kierunku. Zbyt szybko. No i wyszło jak zawsze. Powracamy z powrotem. Dałem się po prostu zaskoczyć, ale to już nie będzie pierwszy raz. A tego się nie spodziewałeś, hmm? Podziękował oczywiście za precjozy. Dobrze to słyszeć, bo zaczyna się robić naprawdę nieciekawie.
Cholera, zaraz tu będą! Przedostają się! Szybko, tędy! Ciężarówką!
Noc żywych trupów, bym powiedział. Tylko mnie zostało to za dnia.
Masakra. Niewiele brakowało. Dzięki, że nam pomogłeś i w ogóle.
A, Eli. Ej, co jest? Joel, co ty wyprawiasz? Lokuj mnie!
Odwróć się i na kolana.
Uspokój się, stary.
Ty zwróć i na kolana!
Dobra.
Nie prowokuj mnie.
Tylko spokojnie.
Dałeś się ugryźć? Nie. Wyrastać coś?
Nie, kurwa, jestem czysty!
Jeśli zobaczę choćby zadrapanie.
Wystarczy!
Ja pierdolę!
Masz już dosyć?
Czy ja mam dosyć? Wpieprzyliście mi się do domu, uruchomiliście pułapki i prawie połamaliście mi rękę. I kim do kurwy jest ta gówniara i co tutaj robi?
Gówno ci obchodzi, kim jestem. Jesteśmy tu, bo wisisz Joelowi przysługę, a na początek zdejmij mi kajdanki.
O, wiszę Joelowi przysługę. To ma być jakiś żart?
Dosyć tych pierdół. Potrzebny mi wóz.
A, jednak żartujesz. Potrzebne ci auto. Wiesz, nawet gdybym jakieś miał, chociaż nie mam pojęcia skąd, to myślisz, że naprawdę bym ci je oddał? A? Jasne, Joel, proszę, proszę, weź mój wóz. No to może jeszcze weźmiesz moje żarcie, co?
Patrząc na ciebie, wyszłoby ci na zdrowie akurat.
Posłuchaj mnie, mała gówniara.
Nie, pieprz się! Przykułeś mnie do...
A teraz zamkniesz buźkę. Dobra?
Nie wiem, jaką przysługę ci wiszę, ale na pewno nie aż taką.
Prawdę mówiąc, Bill, właśnie taką.
Nieważne, bo i tak nie mam wozu na chodzie.
W mieście musi jakiś być.
Części. W tym mieście są tylko części.
Czyli mógłbyś z nich coś sklecić.
No dobra. Jeśli ma się udać, potrzebuję nieco sprzętu.
Jasne.
On jest po drugiej stronie miasta. Pomożecie mi go przetargać. To może wtedy mi się uda go odpalić. Ale po tym numerze będziemy kwita.
Nie ma sprawy. Pewnie i tak za kilka dni będziemy martwi.
Dobra. Idziecie za mną. To miasto to jedna wielka pułapka. Trzymać się mojej dupy.
Ta, chciałbyś.
Możesz przestać?
Dobra. Radzę, żebyście wzięli wszystko, co chcecie, albo co może być wam potrzebne.
Dobra, dzięki. Eli, rozejrzyj się, może znajdziesz coś przydatnego.
No, spoko.
Mówiono nam, że Bill nie przepada za nowym towarzystwem i uważam, że podchodzi do tego zbyt emocjonalnie i rozumiem, że pod tym wszystkim coś się kryje. Oczywiście skorzystamy z pozwolenia i rzucę okiem w tym miejscu. Nie mam parcia, by stąd wychodzić od razu, przynajmniej mam trochę spokoju, zatem poszukamy, czego nie mamy. Mapa.
Czyli co, małe grzybobranie. Zakładam, że znajdujemy się w knajpie. Tak to przynajmniej wygląda. Może za barem będzie coś pożytecznego, pójdę i zobaczę. Na piwerko przyjdzie jeszcze czas. I wrócę do tego naszego znajomego Billa, bo nie był za bardzo optymistycznie nastawiony, kiedy to musiał zainterweniować, tak, w naszej obronie. Ciekawe dlaczego. Chyba że chodziło mu o tą pułapkę, którą mu popsułem. No tego się już nie dowiemy. Tak czy owak, pomógł nam w tej trudnej sytuacji, lecz nie zmienia to faktu, że jest, jakby to ująć, gburowaty. Na razie co do niego nie mam zaufania.
Znaleźliście co trzeba?
W drogę.
Komu w drogę, temu czas. Chyba to tak jakoś leciało. Porozglądam się jeszcze na sam koniec, tak aby być pewny, że niczego nie pozostawiłem na pastwę losu. No właśnie, tutaj nas nie było. I kolejny mesaż. Jeżeli chodzi o porządki, to zostały wykonane i to przeze mnie z małą pomocą Ellie. Więc zmagazynuję sobie więcej tasiemki. Tędy to wchodziliśmy, zamknięte w każdym bądź razie. Dobra, skraftuję sobie parę rzeczy. A może jeszcze jedną rzecz. A, co będę sobie żałował? Maksymalne zdrowie zwiększone 20%. Biorę to. Teraz to możemy nawet wychodzić z uśmiechem na twarzy.
Dobra, idziemy, Ellie.
Nie zostawiajcie otwartych drzwi.
Okej.
Musimy przejść do następnego budynku. Schody, szybko!
Najlepiej się nie oddalaj.
Najlepiej będzie, jak stonujesz troszeczkę, bo ta atmosfera między wami jest napięta.
Nie wierzę, że się na to zgodziłeś, Bill.
Coś mi to przypomina.
Powinieneś był ich tam zostawić.
Miałeś co do niego rację.
Rozejrzę się.
Nie ma tam nic ciekawego.
To się jeszcze okaże.
Śmiało, bierzcie co chcecie.
Dzięki.
Zaczynam pomału żałować, że w ogóle się go zapytałem o pomoc. I co my tu mamy w tym pomieszczeniu? Okej, nożyce zabieramy. Ładna wykładzina. I kawusi bym się też również napił w tym momencie. A dopiero co zwiększałem sobie tutaj, zwiększyłem żywotność. Dobra, biorę to mimo to. Czeka na mnie tutaj ten olbrzym. <laughs> Skrytka na rupiecie. Okej. Tutaj nawet nie będę wchodził, bo nie ma po co. Którędy to teraz mam iść? A, przez okno.
W coś ty się plątał tym razem. No i gdzie jest Tess?
Muszę dostarczyć pewną przesyłkę.
Co to za przesyłka?
Aha, spierdalaj.
<laughs> Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Ten typ działa mi na nerwy.
Gdzie teraz, Bill?
Moja druga kryjówka, a raczej magazyn broni.
Myślałam, że będziemy naprawiać samochód.
Będziemy? Znasz się?
Bill, proszę.
Jak mówiłem, niezbędne części są po drugiej stronie miasta. Niestety roi się tam od zarażonych, dlatego potrzebujemy więcej broni.
Potrzebuję to raczej spokoju, bo nie da się was tutaj więcej słuchać. Dogryzają sobie co chwilę, dosłownie.
Jeden jest w środku.
O, właśnie miałem się tym zająć. Spokojnie, parobostka. Nie odpowiedziałeś na moje pytanie o Tess. Myślałem, że tworzycie nierozłączny duet.
Jest zajęta.
Tak, jasne, Coś mi się widzi. Coś mi się widzi. Że się poprztykaliście.
Ta, coś w tym stylu.
Okej, idziemy.
Przezorny zawsze ubezpieczony, no właśnie, a tam dostrzegam jednego kolejnego zarażonego.
A może... Dlaczego nie naprawisz jednego z tych aut?
O Boże, faktycznie, ty jesteś geniuszem. Przez ten cały czas. Jak ja mogłem na to nie wpaść?
Okej. Daj se siana, dobra?
Opony sparciały, a akumulator wysiadł.
<laughs> Skończyłeś?
Wolę nawet nie myśleć o tym, co jest w silniku. Jeszcze tylko wojsko produkuje nowe akumulatory.
Cholera jasna.
Co wy tak hałasujecie? Damy radę. Koktajl pójdzie w ruch i tyle. Widzisz, Bill? Nie było aż tak źle.
Dobra. Trzeba jeszcze raz sprawdzić barykady. Takie proste przeoczenia potrafią się zemścić. Wiesz, co to oznacza? Trzeba będzie zabrać zapasy z magazynu i taszczyć je do wschodniego ogrodzenia.
Okej, niech się zaczął gadać do siebie.
Bill?
Joel, tędy. Idziemy.
Idziemy, idziemy. Daj mi tylko minutkę na obeznanie.
Ale żeś sobie metę wybrał.
Mutanty przynajmniej są przewidywalne. Bardziej boję się niezarażonych. To ty powinieneś wiedzieć najlepiej.
O co mu chodzi?
Nieważne.
A my doskonale wiemy, o co chodzi.
Jesteś pewien, że brama ich zatrzyma?
Zamknąłem ją, oni nie mają klucza.
Gdzie teraz?
Jesteśmy na miejscu, w piwnicy. Dobra, tędy. No to jesteśmy. Niczego nie dotykajcie. A ty zamknij drzwi. Bierzmy graty.
Co? Też chcę broń.
Nie ma mowy.
Joel, ja potrafię o siebie zadbać.
Nie. Ty zostajesz tutaj.
Pewnie. Zostanę i dam się zabić. Świetnie.
Chyba można powiedzieć, że to twoja najchujowsza fucha w życiu.
Coś w tym jest.
Nie wiem, jak Tess zgodziła się na taką samobójczą akcję.
To był jej pomysł.
Naprawdę? To w takim razie nie jest tak mądra, jak myślałem. Pieprzyć to. Serio, odprowadź dziewczynę tam, gdzie ją znalazłeś.
Nie mogę jej tam zabrać.
To niech sama sobie znajdzie drogę do domu. Pozwól, że coś ci opowiem. Jakiś czas temu ja też się o kogoś troszczyłem. To był mój partner. To znaczy musiałem się nim opiekować. A w tym świecie to prowadzi tylko do jednej rzeczy. Prosto do śmierci. I wiesz, co zrobiłem? Zmądrzałem, kurwa. Bo zrozumiałem, że muszę być sam.
Wiesz, Bill, że to nie takie proste, ale...
Gówno, prawda. Jest dokładnie tak jak... Hej! Co powiedziałem, kiedy tu weszliśmy? Co mówiłem?
Ja tylko poprawiam tę kupę śmieci.
Zostaw, jak leżało. Ja pierdolę. Będziesz się z nią bawił w niańkę, to zobaczysz, że w końcu źle na tym wyjdziesz, stary.
Bill, odpuść. Czy możemy już ruszać?
Proszę bardzo. Teraz możemy ruszać. Dobra, zanim pójdziemy dalej, chciałbym wam coś pokazać.
Pochwal się.
Nowa zabaweczka w nowym pudełku.
Zaraz pozwolimy sobie na nową zabaweczkę w pudełeczku, a tymczasem klasycznie przeszukamy pomieszczenia. Bill wspominał mi o partnerze. Ciekawe, co miał na myśli i co się z nim stało tak naprawdę, bo z takim nerwusem mało kto by wytrzymał. O kurczę, znajdujemy się w kościele, a my tak umurusani, nieprzygotowani. Ciekawe. Dalej nie przejdziemy. Okej, wracamy do naszego przyjaciela, bo miał się tutaj podzielić z pudełeczkiem jakimś magicznym. Zatem wracamy do niego.
Tego szukałem, nie da się ukryć. To mi pomoże oczywiście w ulepszeniu naszej broni. Zatem pójdę i zmodyfikuję sobie broń teraz. Bo jak już tak dają, grzechem byłoby z tego nie skorzystać. Także zostawię was na minutkę z samym Joelem.
To chyba jest dobre miejsce. No i proszę bardzo.
Miotałem się trochę z tymi ulepszeniami, ale wszystkiego nie da się zrobić naraz. Najważniejsze zrobione. Skupiłem się bardziej na strzelbie i karabinie, bo z tego najczęściej będę używał w najbliższym czasie.
O
Gwoździobomba. Trzeba z nimi ostrożnie. Eksplozja rozerwie na strzępy każdego, kto podejdzie za blisko.
Ta, widziałem już twoje wynalazki.
Fajna, nie?
Czy ja wiem? Trochę prymitywnie to wygląda, ale czy będzie skuteczna? Hmm? Jak to mówią, czas pokaże.
Mamy strzelby i bomby. Co mamy z nimi zrobić?
Co kilka tygodni przez miasto przejeżdża wojskowa ciężarówka. Pewnie szukają zapasów. Zdziwicie się, ile rzeczy przegapiają. Tak czy owak. Parę miesięcy temu zaatakowała ich chmara zarażonych. Obsiedli im tę ciężarówkę. Wbiła się w budynek szkoły. Wciąż tam jest. I ma sprawny akumulator.
Zgarniemy akumulator i wsadzimy go do innego auta.
Bingo! Chciałem go wyjąć, ale se odpuściłem, bo kręci się tam za dużo zarażonych. Ale jebać to, Joel potrzebuje fury.
A jak nie zadziała?
Nie sądzę. Te ciężarówki są jak czołgi. Wciąż tam stoi.
To się nawet może udać.
To musi się udać, nie po to wydostałem się z tego obozowiska, obozu kwarantanny, by teraz odpuszczać. Nie ma mowy.
To nie jest konfesjonał. Mój pokój.
Dobra, niczego nie dotykam, tylko
To se go może ogarnij, bo moim okiem jest troszeczkę rozpiździaj. My coś o tym wiemy, co? Na pewno się przyda. Bill nie mógł wybrać lepszej posiadłości na swoją siedzibę. Mały porządek by się tylko przydał.
Dobra, zbierajcie się.
Z przyjemnością, ale to będzie w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.